Yo, hej, cześć, siemanko, ja jestem BezBet, a to jest drugi poradnik z Better Discord. Niestety pierwszy jest trochę przestarzały, więc zdecydowałem, że nagram kolejny. I tutaj zdecydowanie bardziej się przygotowałem ze względu na to, że pokażę wam kilka podstawowych pluginów, motyw, no i oczywiście sam Better Discord. A więc od czego zaczynamy? No po prostu musimy mieć Discorda oczywiście i jak widzimy, nasz Discord wygląda tak ponuro, tak szarawo. Możemy zmienić na biały motyw, ale nie zalecam tego robić, bo będziecie mieli latarkę na łbie. Także czemu mi tutaj nie gra Spotify ładnie? Jakieś pioseneczki NCS akurat włączyłem. Dobrze, także pierwszą, najważniejszą rzeczą to jest pisanie Better Discord tutaj. Better Discord. Nie umiem pisać, no ale cóż. Wchodzimy w tego pierwszego linka o Better Discord i klikamy po prostu download. Teraz nam się pobiera Better Discord, to chwilę zajmie, aczkolwiek jak widać prędkość tutaj <laughs> leci nawet. Także myślę, że bez cięcia można. Tutaj ładnie się to pobierze nam. Cyk, otwieramy naszego Better Discorda. Klikamy I accept the license agreement, klikamy next i klikamy tą opcję install Better Discord. Jeżeli będziemy chcieli odinstalować, to po prostu musimy wejść w tą samą aplikację i kliknąć uninstall. Albo jeżeli nam się popsuje, to repair, ale my klikamy install, klikamy next i tutaj powinno nam automatycznie wyszukać już Discorda, a jeżeli nam nie wyszuka, to prawdopodobnie będziecie mieli właśnie opcję kliknięcia browse. Ja nie muszę, po prostu zaznaczam to, klikamy install. W tym momencie nam się instalują rzeczy, installation complete, tak, Discord nam się restartuje automatycznie, więc nic nie musimy robić. I tutaj, jak widzimy, mi w tym momencie zrobiło się już wszystko, można by powiedzieć. Jest tak ze względu na to, że ja już Better Discorda używałem od dawna, także chciałbym wam tylko pokazać tak. Pierwszą, kolejną rzeczą znaczy będzie Better Discord Themes. Musimy pisać takie coś w internet Better Discord Themes i wchodzimy w tego linka Themes od Better Discord. Tutaj możemy sobie pobrać jakikolwiek theme, czyli po prostu motyw. Ja mam aktualnie Frosted Glass, jest on <laughs> moim zdaniem najpiękniejszy. Tutaj jest taki fajny reniferek. I akurat pasuje trochę do świąt aktualnie, ale tak, możemy sobie wybrać naprawdę jaki chcemy. Nie obiecuję, że każdy będzie działać, ale dla przykładu pokażę wam ten. Jesteśmy tutaj i gdzie to może być? Gdzie to może być? Tutaj. Tutaj mamy download i tu nam się pobrało. Teraz klikamy tą strzałeczkę, pokaż w folderze Wchodzimy, jak mamy tam folder otwarty, wchodzimy teraz w ustawienia użytkownika. Wchodzimy w motywy, zakładkę motywy na samym dole. Tutaj mamy mój motyw, ale możemy dodać. I tutaj mamy niebieski przycisk otwórz folder motywy. Klikamy to, otwarł nam się folder z motywami. Otwieramy ten drugi folder, gdzie właśnie przed chwilą pobraliśmy nowy motyw. Przerzucamy tutaj. Jak widzimy, to się też automatycznie zrobiło i możemy sobie na przykład zmienić. I tak, mamy... Ojej, coś mi się tutaj zlagowało. Tak, jak widzimy, mamy tutaj kolejnego reniferka, aczkolwiek tutaj po tej stronie jest już nie tak fajnie, dlatego, tak jak już mówiłem, moim zdaniem najlepszy jest ten motyw. Ten sobie wyłączę. I kolejna rzecz to będą Better Discord, ale plugins. I klikamy znowu pierwszego linka, czyli plugins od Better Discord. I tutaj mamy parę pluginów dostępnych. Możemy sobie kontrolować Spotify i to działa identycznie, czyli klikamy po prostu download, klika nam się plugin, otwieramy w folderze, przechodzimy do zakładki na samym dole znowu do wtyczek, wtyczki to się będzie nazywać i tutaj klikamy otwórz folder wtyczki i przerzucamy sobie to tutaj, aczkolwiek jak widać ja już mam parę tych pluginów, które mi naprawdę ułatwiają życie. Mam tu taki plugin jak właśnie Spotify kontrolowany przez Discorda. Jest to fajne. Mam też takie coś jak po prostu wejście w grupowy i tu mam napisane, ile trwa rozmowa. Mam też takie rzeczy jak właśnie te badge, albo jeżeli ktoś pisze, to wejdźmy sobie na kanał, na serwer Litsa, bo tutaj pewnie będzie jakiś, będą osoby, które będą pisać. Tylko gdzie tu był ten kanał od pisania? Jestem, tu jest, proszę. Zobaczmy, czy będzie się pokazywać pewna opcja. A chyba że nie będą pisać od pół godziny, mówi się trudno. Tak. No, także to by było w sumie na tyle, ponieważ macie tu naprawdę dużo, dużo do wyboru rzeczy. Możecie pokazać niektóre kanały, które są ukryte dla was i nie są widoczne dla normalnych użytkowników, ale radzę uważać, bo niektóre takie pluginy mogą powodować banicję na kanałach, na niektórych, a nawet mogą was zgłosić do bana, ale żeby nie było, sam Better Discord nie jest niczym złym. Better Discord jest po prostu rzeczą, która ma ułatwić wam Discorda, zrobić go ładniejszego, aczkolwiek te Pluginy, wydaje mi się, że one są robione przez graczy albo przez no po prostu ludzi i taki na przykład Show Hidden Channels, on może zostać odbierany jako nieprawidłowy, w sensie są kanały, które mają być przed wami ukryte, a wy je będziecie widzieć, co nie jest zbytnio fajne na niektórych serwerach, niektórzy mogą tak uznać. Także naprawdę musicie uważać, z jakich pluginów korzystacie i nie radzę wam używać pluginów, które będą psuły innym serwer, bo to nie jest naprawdę fajne. A taki na przykład plugin, który możecie kontrolować sobie muzyczkę albo <laughs> wyłączyć pisanie, czyli jak będziecie coś pisać, to nie będzie tego widać na serwerze. To nie psuje serwera, aczkolwiek może czasem kogoś wkurzyć, jeżeli myślicie, że z kimś piszecie, znaczy ktoś myśli, że z kimś piszecie, tak naprawdę ta osoba tego nie widzi i to jest takie wow. Albo co tu jeszcze jest, no naprawdę jest tu dużo rzeczy do wyboru. Także no, wy się tutaj rozejrzyjcie i ja będę kończyć ten poradnik, ponieważ myślę, że swoje skończyłem. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia bądź nocy. Możecie stawiać łapę w górę bądź subika na kanale, jeżeli uznaliście to za przydatne. A ja chciałbym jeszcze wypromować swój kanał, ponieważ robię na nim gaming. Przeważnie jest to Forza Horizon 5, bo często na niej gram i często jakieś tuninguję samochody bądź testuję je, także zapraszam do oglądania mojego kanału. I co? I dziękuję jeszcze raz. Pa, pa.